Udrażnianie głowicy Canon MG5650. Podnosimy pokrywę. Głowica nam wyjeżdża. Wyjmujemy kabel zasilania. Zawsze musimy pamiętać, żeby zasilanie musi być wyjęte. Wyjmujemy tuszę. Wyjmujemy głowicę, przesuwamy sobie lekko, pociągając za dźwignię, otwiera nam się, wyjmujemy głowicę. Kładziemy sobie głowicę na ręczniku zestawu do udrażniania. Zestaw, który podlinkujemy. Link do zakupu tego zestawu będzie pod filmem. Trzeba sobie rozwinąć więcej. Tam będzie link do zakupu. Wyjmujemy z zestawu korek duży, z żyłeczka nabieramy sobie płynu. Zakładamy na dużą czarną dyszę. Może pokażemy. Jedyna duża jest czarna, do niej będzie służył ten biały korek. Przepychamy sobie płyn powoli, uważając, żeby nie spadła nam wężyk na przykład ze strzykawki, nie wystrzelił nam w oczy. O, przepychamy sobie, widzimy jak nam wypłynął, przepchało atrament. Teraz zakładamy drugi wężyk. Żółta końcówka służy do przepchania kolorów. Te cele są mniejsze, więc teraz dokładamy, dociskamy i przepychamy sobie tak samo jak czarny po kolei te kolory. Powiedzmy po jakimś centymetrze. Każdą, znaczy w ogóle przepychamy tylko dysze, które mamy zapchane. Jak mamy czarną, robimy tylko czarną. Kolorową dajemy spokój, nie przepychamy. Zawsze uważamy, żeby płyn był w strzykawce, żebyśmy nie pchnęli powietrza, tylko zawsze płyn. Jeżeli nam się kończy płyn, nabieramy znowu do pełna i przepychamy. I przepychamy dalej, żebyśmy nie pchnęli do końca i nie został w głowicy płyn. Jak tam jakieś bąbelki nam polecą, nie ma problemu, bo dalej płyn to przepchnie. Ważne, żeby tylko nie pchnąć do końca i nie zostawić płynu w głowicy. To jest najważniejsze. O tak, i teraz sobie sprawdzimy, czy nam... O. Dobra, głowica nie odbija, bo jest czyściutka, jest przepchnięta cała płynem, więc dlatego nam nie odbija kolorów. Następnie osuszamy sobie głowicę. Całą musimy osuszyć.
Najlepiej sobie ją zostawić na jakieś pół godzinki, tak żeby ona na suchym ręczniku, żeby ona wyschła. Ja tylko teraz pokażę, jak z powrotem włożyć, ale już nie będę włączał drukarki, bo z tego względu, że głowica nie jest sucha, ale tylko pokażę, jak z powrotem wkładamy głowicę. Wpychamy palcami sobie, o, głowica wpada. Montujemy tuszę po kolei. Wklikujemy, każdy z nich nam się zapali światłem ciągłym, znaczy, że drukarka je widzi, są pełne. Jeżeli migają, znaczy, że są do wymiany. Następnie dociskamy dźwignię, zamykamy drukarkę, włączamy i robimy czyszczenie z opcji drukarki, czyszczenie głowicy. Następnie wydruk testowy i powinno być wszystko w porządku. Tak jak ja mówię, ja nie będę teraz włączał drukarki, bo głowica możliwe, że jest jeszcze nie jest sucha, ale to tyle. Dziękuję. Zapraszam.